Cześć! Chcę Cię nauczyć wielu rzeczy. Naciśnij przycisk i pobaw się ze mną. Weź wszystkie czerwone karty i pobawmy się z alfabetem. Słuchaj liter, słów, rymów i dźwięków. Gdy masz je wszystkie przy sobie, naciśnij środkowy przycisk. Radośnie świeci. Włączają ją dorośli i nierzadko dzieci. Nauczymy się cyfr w towarzystwie sympatycznych owadów. Weź zielone karty. A następnie naciśnij środkowy przycisk, aby kontynuować. A teraz pobawmy się z logiką. Weź wszystkie czerwone karty. Teraz nauczymy się trochę angielskiego. Are you ready? Weź wszystkie żółte karty. Teraz przedstawię Ci wiele dzieci. Weź fioletowe karty. Opowiem Ci bajkę. Weź niebieskie karty.